Koalicja Obywatelska tyle mówi o tolerancji i wzajemnym szacunku, o przyjmowaniu uchodźców, a tymczasem gdańska radna właśnie z Koalicji Obywatelskiej Sylwia Cisoń obraża ukraińskiego taksówkarza. Sami zobaczcie.
Pineskę?
Aha.
No to przyjechaliśmy na tą pineskę.
Nie, nie przyjechaliśmy. Ja powiedziałam, napisałam Polsat plus Arena.
Nie,
Polsat plus Arena to jest parking tam na Polsat plus Arenie. Pan z innej strony podjechał w ogóle.
nie, nie, jesteśmy tutaj, nie, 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 nie. Tu widzi pani ta pineskę?
Ale mnie nie interesuje pana pineska.
To jest miejsce docelowe,
Nie dość, że przyjeżdża pan nie w to miejsce, w którym ja stałam. Czekam na pana kurwa 10 minut. Jestem spóźniona. Do tego wysadza mnie pan pod Amber Expo zamiast pod Polsat plus Areną.
ale bez kurwa. No to wie pani co, trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju. A nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i będziemy rozmawiać w inny sposób.
Radna Sylwia Cisoń jest członkiem Komisji Kultury, ale także ambasadorem kampanii społecznej Słowa mają moc. No tak, rzeczywiście te słowa miały moc. Moc pogardy i hipokryzji.